Miłości Moc, Miłości Moc, Miłości Moc. Mam ogromną przyjemność i niesamowite szczęście zaprosić Was na kolejne spotkanie magiczne, czyli tuż po bramie Lwa, już 9, pełnia w Wodniku. Jeżeli nie czujecie się w magii jak u siebie w domu, jeszcze czujecie się na progu całego doświadczenia, debiutujecie, ale z drugiej strony chcecie dać sobie szansę wejścia z całą mocą, na poważnie, z całością swojego życia, swoich możliwości w to, co robimy w magii, w to, co magia anielska może dać życiu, co może dać światu, co może wpuścić w kolektyw. Tak oto zapraszam w wydarzenie pełniowe. Wszyscy magowie, wszyscy czyniący, my widzimy się dzień wcześniej. Oczywiście na Patreonie otrzymacie tak szybciutko ten rytuał, dostęp do wszystkich kluczy i wskazówek, dostęp do całości wydarzenia, jak będzie to możliwe. Na Allegro, właściwie kilka minut później, na eBayu również, jeżeli jesteście z innego kraju i tak Wam łatwiej. Jeżeli chcecie dołączyć na innych zasadach, macie jakąś propozycję, piszcie na maila akademiamagii555@gmail.com. Jest to ważne, bo pełnia, która nadchodzi, będzie odbywać się w świetle dopełniania, do wydarzania Bramy Lwa. Jako że jest to pełnia w Wodniku, ważna jest energia Twojego wpływu społecznego, tego, jak Cię widzą ludzie, jak odbierają Cię wszyscy, w których adresujesz swój przekaz. Czy są to Twoi wyznawcy, czy są to Twoi pacjenci, czy Twoi klienci, czy Twoi bliscy, czy osoby, które przywołujesz do swojego biznesu, czy ktoś, dla kogo adresujesz swój produkt. Niezależnie od tego, jakie są to osoby, jakiego rodzaju jest to połączenie, oddziaływanie, jest to czas taki wzmacniający daną więź i jednocześnie ustalający percepcję społeczną, nie tylko tę osobistą. Ten czas to ogromny powrót do siebie, przypomnienie sobie, o czym tak naprawdę na Ziemi jesteśmy, po co w ogóle, <laughs> tak cytując klasyka, i jednocześnie wchodząc w taką autentyczność, zrzucając z siebie wszelkie iluzje, wszelkie wersje, które były tymczasowe, takie dotychczasowe, pasujące do sytuacji, dające być może możliwość przetrwania w jakichś niekorzystnych warunkach. To wszystko odkrywa nasz wewnętrzny kryształ, pokazuje, co tak naprawdę jest w nas czyste, prawdziwe, właściwe, autentyczne, co takiego potrzebujemy robić, jakie czynności potrzebujemy wpisywać w życie, żeby być w tym strumieniu siebie, dosłownie, żeby realizować się w jedności ze swoim najwyższym jestem. Takie informacje mogą na nas spłynąć drogą nie tylko praktyki rytualnej, ale po prostu czystego wodnikowego olśnienia. Jako że pełnia odbywa się w znaku wodnika, pamiętajcie, że wodnik patronuje przede wszystkim przełamaniu wszystkich barier ku wolności, patronuje połączeniu się ze sobą, ze swoją prawdą, patronuje również wszelkiego rodzaju wynalazkom, a także temu, co można stwierdzić, nazwać nowym konceptem, nowym spojrzeniem. To czas, który pokazuje nam pełnię tych wartości. Gdy księżyc wprowadza się swoim światłem do tego domu, powiedzmy, gdy światło księżyca oddziaływuje na nas przez tę wartość zodiaku, organizmy są programowane na to, ażeby się w szczególny sposób skupiać na tej mocy właśnie, która nas czyta, która nas odbiera, w którą adresujemy swój przekaz. A więc czas na taki spontaniczny, taki można powiedzieć, zaskakujący wręcz nie tylko rachunek sumienia, a pływ energii, który podsumuje nam, czy to, co robiliśmy do tej pory, działało, czy nie. I uwaga, wodnik wprowadza lekkość. Ta pełnia to oczywiście czas, w którym możecie mieć zaburzenia snu. Radzę Wam spędzić je na rytualistyce, na magii anielskiej, bo to, co robimy, robimy nie tylko dla siebie, ale dla świata. Unosimy życie, sprawiamy, że jest ono bardziej magiczne. Wpuszczamy tę częstotliwość, tę frekwencję dokładnie w rzeki życia, w rzeki świata. Jest to rzecz nie tylko taka, powiedzmy, kluczowa dla kwantowego skoku, dla ewolucji gatunku, ale także coś, co sami osobiście, każdy sam z siebie, możemy robić na Ziemi i co jest najlepszym, co możemy robić. Jest to wartość niezaprzeczalna, taka, która daje coś, no właściwie poza zasięgiem bez tej praktyki. Gdy wchodzimy w wartości wodnikowe, wszystko, co w nas gotowością na nowe, co już jest dojrzałością do zmiany, to wszystko jest pobudzone. Tak jakby wszechświat pociągnął za tę strunę i nagle w pełnej obecności pojawia się w nas, na co jesteśmy gotowi, na co jesteśmy już otwarci, co takiego jesteśmy w stanie wpuścić do swojego życia już dzisiaj. I jest to podsumowanie, które nie przychodzi z domu intelektualnego, czyli nie jest z żywiołu powietrza, nie jest podyktowane Twoim wnioskiem, Twoim słowem, tylko jest to poczucie z domu wodnego, z domu takiego wpływu społecznego, oddziaływania na wszelką wodę, przepisywania, strukturyzowania wody. W tym królestwie Ty dochodzisz do tematu władzy i właściwie czegoś, co w mocy osobistej jest co najmniej połową wartości, a więc do mocy. Co takiego oznacza, że jesteś w mocy? Jak zachowujesz się, kiedy jesteś w mocy? Gdyby okazało się, że wszystko, co chcesz do swojego życia wprowadzić, jest w Twoim zasięgu, to co byś zrobił? Co zrobisz najpierw? Co zrobisz za chwilę? Takie pytania pojawią się, bo w praktyce pojawią się odpowiedzi. Ten rytuał, który przeprowadzimy w pełni tuż po bramie lwa, pamiętajcie, to dwie osobne ceremonie. Rytuał pełniowy zaadresowany do wszystkich, czy to są zaawansowani w magii czyniący, czy też osoba, która pierwszy raz usłyszała o tym kanale, pierwszy raz usłyszała o mnie i która stwierdziła, że ma odwagę, by dołączyć. Niezależnie od tego, czy jesteście tutaj od przysłowiowego zawsze, czy dokładnie od paru sekund, to ta wiadomość Was znalazła z jakiegoś powodu. Jeżeli potrzebujecie unieść swoją częstotliwość wyżej, wejść w jakiegoś rodzaju energię dosłownie uniesioną, w wibrację wyższą, to spełnianie takiego czegoś, dosłownie swoich kierunków życia, wejście w decyzję, w postanowienie o tym, co to jest, podjęcie nie tylko takiej próby czy wysiłku, ale praktyki, która dosłownie jest ceremonią wprowadzenia tego w rzeczywistość, to jest właśnie spędzanie czasu w najwyższej możliwej jakości, samemu ze sobą, w towarzystwie istot anielskich i archanielskich, bo tylko i wyłącznie taką magię uprawiam i chcę, żebyście to wiedzieli, bo to, co robimy, jest bezpieczne. To jest biała magia, najbardziej biała, jaką możecie sobie wyobrazić, poświetlista. I niezależnie od tego, czy macie jakieś sprawdzone techniki wizyjne, czy pracujecie nad swoją szyszynką, o widzicie, dekoracja, <laughs> czy też zupełnie nie, niezależnie od wszystkiego, jest to bardzo istotne, żebyście podeszli do tego z otwartością, bo czas wodnikowy to również czas bardzo wizyjny, wizualizacyjny. Taki, kiedy nawet ci zbudowani, że tak powiem, z betonu mogą coś zobaczyć i faktycznie odczuć. Przede wszystkim jest to czas, kiedy sam obserwujesz swoją własną praktykę. Gdy w rytuał wprowadzasz słowo, gdy wprowadzasz kierunki dla magii, gdy wprowadzasz powody, dla których ma popłynąć to światło z boskiego źródła, tobą jako przewodnikiem energii w całe twoje zasięgi, w cały świat nas wszystkich, gdy wpisujesz sobą jakieś, powiedzmy, spełnione życzenie bądź intencje, gdy decydujesz, że dajesz temu czas i miejsce w swoim domu przebywania, w swoim życiu, że jesteś tym, który to siejesz, który to powodujesz, wtedy przepływa ten impuls, dzieje się ten fraktal. Magia go nie tylko zasila, wzmacnia, płynie jak życie, jak światło życia w każdej chwili tego wydarzenia. Te wydarzenia zmanifestowane magią, one są szczególne, one są ochronione. One mają od samego początku, przez całe swojego trwania, aż po wieczność, pewną szczególną taką energię, taką aurę, można stwierdzić wręcz, taką wibrację, frekwencję, która jest nie do pomylenia, która jest widocznie boska, widocznie jest z jakiegoś innego rozdania. No i oczywiście jest mocna tym, jest wzmocniona samą swoją potęgą. Więc w momencie, kiedy spędzacie czas w działaniu magicznym i w ten sposób zdajecie sobie sprawę z tego, czego chcecie.
Robicie to nie po to, żeby sprawdzić, czy to klepnie, nie po to, żeby sprawdzić, czy zadziała, ale po to, żeby zadziałało. To wtedy dajecie szansę, by cała energia wzbudzona, cała energia stworzona faktycznie zadziałała, faktycznie wydarzyła się i stała się częścią wydarzania i czasu całego świata. Dosłownie wpisujemy to w wodę życia, dlatego zawsze jest do Was prośba, żebyście mieli jakiś napój do swoich toastów, najlepiej właśnie wspomnianą wodę, no i oczywiście wodę dla świata, taką, którą później rozlejemy albo podlejemy nią rośliny, puścimy ją w obieg, puścimy ją w ruch po życiu. Jest to bardzo istotne, bo jak sami wiecie, jesteśmy zbudowani z wody i możemy też tę wodę strukturyzować. Ona się nas dosłownie słucha. Jest w stanie zestroić się z dźwiękiem, który człowiek emituje, przybrać kształt tej emocji, która w słowach człowieka się znajduje. Kiedy jesteś w magii, te emocje, te częstotliwości są najwyższe z możliwych. Nie tylko sumują się wszystkie Twoje magiczne momenty z danego życia, ale ze wszystkich inkarnacji, z każdego czasu spędzonego w ten sposób, spędzonego w świętym połączeniu Ciebie z Twoim najwyższym jestem i tym sygnałem z najwyższym źródłem. To zestraja Cię w Twojej autentyczności. Ta wodnikowa pełnia wprowadzi nas dokładnie w bieżącą autentyczność. Jest to ważne, bo często osoby nie postrzegają siebie w sposób bieżący. Właściwie mają jakąś niezupdate'owaną wersję swojego wizerunku, tego, co o sobie myślą, mają jakieś obrazy z czasów, kiedy dużo czasu spędzali przed lustrem albo kiedy przejmowali się opinią innych i bardzo często jest to kompletnie nieadekwatne do tego, jak faktycznie wyglądają. Zupełnie surrealistyczne wobec tego, kim są. Ten czas pełni w wodniku, zrzuca, deprogramuje te wszystkie, powiedzmy, iluzje społeczne, te wszystkie narzucone pryzmaty, te wszystkie narzucone filtry, które sprawiały, że takie iluzje w ogóle mogły się utrzymać, które sprawiały, że ludzie nie emitowali swojego autentycznego, własnego, osobistego sygnału, tylko jakiegoś rodzaju sygnał zaburzony, przestrojony. Ten czas jest po to, żebyśmy doszli do harmonii ze sobą, zestroili się z tym, kim jesteśmy na dzisiaj, co chcemy wprowadzić w życie, czego twórcą jesteśmy. Jako matki wydarzania i ojcowie wydarzania po prostu dajemy życie czemuś na ziemi. Swoim słowem, swoją decyzją sprawiamy, że coś jest. Więc jest naszą decyzją i jest naszym wyborem, co to takiego będzie.
Ten czas pozwala Ci spojrzeć sobie w oczy, a jeszcze głębiej spojrzeć w swoje własne życie i zobaczyć oczami swojej dzisiejszej, bieżącej percepcji i przyszłości, którą wybierasz, bo wodnik to też taki wodnik i strzelec, dwa zodiaki, które opiekują się przyszłością i po prostu odrzucisz bez żadnego żalu, bez ciężaru te wersje ciebie, które tam już nie idą, które nie pasują, które z jakichś względów nie są na pokładzie Twojej nowej rzeczywistości. Ten czas to jest optymalizacja. Oczywiście wodnik daje takie coś, czego niektóre zodiaki się boją. Boją się, bo myślą, że tracą kontrolę. Boją się, bo myślą, że nagle im odbiło i stają się optymistyczni. A no właśnie i wodnik, i strzelec to te dwa zodiaki, które sprawiają, że optymizm rośnie. To, co dzieje się z Jowiszem na niebie dokładnie wtedy, kiedy przechodzimy przez bramę lwa i kiedy wchodzimy w pełnię w wodniku, dodatkowo podkręca tę śrubę. To znaczy, że widzimy swoje życie w najczystszych, najpełniejszych, najpiękniejszych barwach. Widzimy je tak, jak widzą nas aniołowie. Widzimy je przez pełnię swojego potencjału i przez swoje chęci wypełnienia tego potencjału, więc zyskujemy niesamowitą klarowność, ale ona jest zabarwiona w sposób szczęśliwy. Ona jest zabarwiona tym, można powiedzieć, rozpieszczającym nas, czy to ze strony pogody, no tutaj wiele anomalii się dzieje ostatnio, ale no powiedzmy tą słonecznością. Tu jesteśmy tacy doświetleni pod kątem wewnętrznego słońca, wewnętrznego ciepła, pod kątem czakry serca. No więc ta nasza moc jest zupełnie, można powiedzieć, najpotężniejsza, niezaprzeczalna. Jest działająca z pozycji możliwości, z pozycji światła, z pozycji prawa do realizacji na ziemi, z pozycji splendoru, chwały, honoru osobistego, respektu. I dokładnie jeszcze tu jest ten ważny wodnikowy symptom, który mówi o tym, że z pozycji rozwiązań. Jeżeli więc kręcicie się w jakichś fraktalach, jest jakiegoś rodzaju problem albo proces, albo przedłużająca się manifestacja, co do której nie wiadomo, czy los zamierza Wam to sprowadzić, czy nie, to ten czas, tutaj ostrzegam, jest wielki zielony wykrzyknik przy tej informacji, przy tym komunikacie, bo ten czas podkręca śrubę, dolewa oliwy do ognia i sprawia, że wszystko to dzieje się szybko. Zapyta Cię prawdopodobnie energia wszechświata i Twoje własne życie przed tym rytuałem lub w trakcie raz, tylko raz energia, czy Ty masz pewność, że tego chcesz.
Czy to, co wprowadzasz, to, co wybierasz, te zmiany, w które się angażujesz, w których się zatrudniasz, ten Twój własny sukces, w którym też właściwie zatrudniasz się jak w pracy. Spędzasz o tym godziny, dostosowujesz się do tego, czy jesteś z tym na serio, czy tego chcesz, czy to jest Twoja ostateczna odpowiedź. Dokładnie zostaniesz zapytany jak w Milionerach, ale tym razem Twoja odpowiedź nie będzie decydowała o tym, czy wygrasz pieniądze, czy nie, tylko będzie decydowała o tym, jak potoczy się Twoja linia losu, jak popłynie ta gałąź na drzewie życia, którędy ta woda po prostu przemieści się w rzeczywistości, no a więc którędy popłynie Twój czas. Także jak najbardziej powodzenia. Ja polecam ten rytuał wszystkim osobom, które do tej pory bały się magii, bo jest to wydarzenie tak piękne, tak jasne, zupełnie nie łączące już z przeszłością. To jest ciekawe, bo tym razem nie będzie żadnych reminiscencji, żadnej opcji na regres. Czas płynie tylko i wyłącznie do przodu, zwłaszcza w tym rytuale, zwłaszcza w domu wodnika, więc z pełną mocą my zoptymalizujemy się jako boskie narzędzie do dalszego działania. Polecam, by ten rytuał tak w ogóle przeprowadzić na zewnątrz, podczas medytacji, podczas spaceru albo też na plaży i tam, gdzie możecie skupić się na wschodzącym, zachodzącym słońcu albo na słońcu w pełni, jeżeli tak lubicie, lub też przy świetle księżyca, jeżeli macie taką możliwość, ale niech świeci na Was jakieś naturalne światło. Niech to, co znajduje się na niebie, ma faktycznie odbicie i obecność w Waszym rytuale. To będzie bardzo ważny faktor. Generalnie rzecz biorąc, można powiedzieć, że zdecyduje o tym, czy widzicie, postrzegacie, czy jest to pokazane Wam wręcz fizycznie jako wspomnienie z przyszłości, jako pewien rodzaj zdjęcia sytuacji, którą sobie manifestujecie tym rytuałem i tą ceremonią, albo też będzie to, jeśli podejdziecie do tego księżycem, energia przepływająca przez Wasze ciało, wyrzucająca z Was te częstotliwości, które nie pasują, te traumy, te toksyny, które Was za każdym razem lupowały do czegoś dawnego, gdy chcieliście przejść do przodu i będziecie czuli, że jesteście jednocześnie obserwatorem, jak i czasoprzestrzenią, w której ta niesamowita zmiana się dzieje. Tak więc zdecydujcie, którędy i przygotujcie sobie również świecę, jeżeli macie możliwość. Może to być świeczka taka urodzinowa. Super jakby była zielona lub żółta. Jeżeli macie ochotę, wybierzcie taką, która przemówi do Was o Waszych celach. Jeżeli chcecie manifestować miłość, no to różowa. Jeżeli chcecie, żeby coś stało się szybko, natychmiastowo, możecie postawić na czerwoną. Mars przeszedł do wagi, a więc będzie Bardzo to taka energia czuła, taka mimo tego, że oczywiście Mars, a więc skora do walki, skora do zmian, do przełomów, to mimo wszystko doskonale rozumiejąca balans, harmonię i po prostu będąca wojownikiem w tej sprawie. Tak więc czerwona świeca jak najbardziej też zaproszona na ołtarz. Oczywiście biała świeca jest ultimatywna, może mieścić w sobie wszystkie kolory i właśnie to robi. Świeca z pszczelego wosku sprawi, że to, co nią manifestujecie jako tym symbolem, wpuszczacie dosłownie tą czynnością, dajecie przejście przez swoją podświadomość tym działaniem, to będzie dla Was takie dobre i przyjemne przez całą drogę. Takie właśnie zaopiekowane tą dobrocią życia, tym, co zebrały pszczoły, tym kolektywnym tworzeniem w jednym kierunku. Także możecie liczyć wówczas na taki uśmiech i sprzyjanie wszechświata. I jeżeli myślicie, że to durne, co teraz mówię, to poczytajcie o magii świec, o kolorach i zobaczycie, że symbol, który w tak uniesionym czasie jest z naszego wyboru, wpisany w naszą własną częstotliwość i podświadomie zakodowany, ma ogromne przełożenie na to, co pozwalamy w swoim życiu zainstalować, co sami tworzymy jako projektor rzeczywistości, który tworzy życie, tworzyciel i wchodzi w nie wraz z kolejnymi krokami i oddechami. Więc jeżeli chcecie zoptymalizować się na tym podświadomym poziomie, korzystajcie z symboliki. Bardzo ważne będzie, żeby na tym rytuale skupić się na tym, jakiej zmiany potrzebujecie, do jakiej zmiany umiecie odczuć w sobie ekscytację już teraz. To jest kluczowe i niech ta energia sama się w Was podsumuje. Jeżeli macie gotowość, spotkajmy się po aktywnej stronie Granicy Działania. Linki jak dołączyć już niedługo w tym materiale. Jak tylko dziewczyny z Akademii Magii uwiną się i pomogą mi oczywiście przetłumaczyć ten przekaz na internetowy język, którym to mogę do Was dotrzeć. Mam nadzieję, że w tym czasie świata znajdziecie też dla siebie taką ważną chwilę, żeby docenić tych, którzy Wam pomagają, żeby ci wszyscy, którzy są z Wami przez całą drogę, albo chociażby ostatnio, bądź byli na jakimś etapie, żeby oni też otrzymali swoje kwiaty, jeżeli zasługują. Żeby było to dla nich ważne, istotne, piękne, że Was spotkali. To, co robicie, takie uniesienie się w wyższą częstotliwość siebie za pomocą magii, to Was wygęszcza z bardzo wielu chorób, problemów, sprawia, że jesteście poza zasięgiem tych niskich częstotliwości, które na tej drabinie DNA gdzieś tam czyhają na dole i mogą Was gryźć jak krokodyle.
To jest rzecz, która jest od zawsze wiadoma, że unosząc swoje wibracje, unosisz się powyżej tych wibracji i częstotliwości, które są po prostu szkodliwe. Więc daj sobie taką możliwość wręcz magicznego zestrojenia się ze swoim najwyższym jestem, bo właśnie tędy się to robi. A aniołowie towarzyszą nam, ażeby było bezpiecznie i żeby było szczęśliwie i żeby była pewność, a nawet i dom w pewności, że zwycięży to, co jest w Tobie wpisane ciepłem i światłem. To Twoja dusza przyprowadza Cię w rytuał. To na poziomie duszy, na poziomie światła decydujesz, czy to jest dla Ciebie właściwy instrument, właściwe narzędzie do przejścia dalej. Więc jeżeli już tu jesteś, gratuluję. Ze wszystkich rozproszeń świata, ze wszystkich możliwości świata, Ty wybierasz mieć na ten świat wpływ. I to dodatkowo wpływ prawdziwy, autentyczny, świetlisty, swój własny i skuteczny. W energii i w materii, w energii i w materii, w energii i w materii. No i oczywiście abracadabra do tego. Spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. To wydarzenie już bardzo niedługo, a więc jeśli zaskoczyła Cię ta informacja, to zaskoczyła Cię tylko po to, by nagle pojawiła się w Tobie odpowiedź, czy masz gotowość na totalną zmianę ze wszystkiego, co znasz, w to, co manifestujesz od lat, czego chcesz, o co się starasz, czy też nie. Odpowiedz całym życiem, a jeżeli masz gotowość, żeby magia Ci pomogła, to całożyciowo spotkajmy się i tak oto uczyńmy. Miłości moc, miłości moc, miłości moc.